Hej, właśnie jest koniec roku i dlatego chcę dla Was nakręcić, właśnie specjalnie dla Was. Postanowiłam nakręcić y, typy uczniów i ym, <clears throat> od razu chcę Wam powiedzieć, że oglądałam na różnych kanałach właśnie te filmiki o tych typach uczniów i jeżeli od kogoś zgapię, to naprawdę przepraszam, ale naprawdę mi się mega spodobały. Częściowo mi się mega spodobały i dlatego właśnie, znaczy niektórych na przykład mogę nie przedstawić z danych filmików, bo niektórych na przykład nie rozumiem, chociaż przeważnie wszystko rozumiem. Yy, ale na przykład nie znam danych typów uczniów, nie znam wszystkich takich. Yy, I naprawdę spodobało mi się część filmików, więc jeżeli od kogoś zgapię, to naprawdę mega przepraszam. Yy, ale mam nadzieję, że spodoba Wam się ten filmik. I naprawdę, jeżeli kogo, od kogoś zgapię, to przepraszam, ale podobały mi się filmiki. Więc yy, przejdźmy już do oglądania. Zacznijmy od popularnej. O, hej Rose! Widzę, że włożyłaś na siebie y, nic. <laughs> Wiedziałam, że tak zrobisz. Ale ty też nie masz nic na sobie. E, mam brokat. A poza tym jestem tutaj najpopularniejsza, więc mi nie można dogryzać. A poza tym, co z moją złotówką, którą powinnaś mi dzisiaj dać? E, jaką złotówką? E, no nie wiesz? Jesteś taka głupia? Myślałam, że jesteś mniej głupia, ale okej, powiem ci. Ym, tą złotówką, którą mi wisisz za tamten tydzień? Nie dałaś mi w piątek? Zapomniałaś? Jezu, nie mam jej dzisiaj. A poza tym nie wiem, czy chcę ci ją dawać. He? Masz mi ją dać, jestem tu popularna. Yy, to już pójdę. Jeszcze nawet nie umiesz normalnie yy, ustawić, normalnie zejść z krzesła. Wracaj tu! O, hej, moja B F F. Chodź tu, bo mi siarę robisz. Co? Zostaw mnie. Jak się mnie odzywasz? Jestem popularna. A poza tym, dlaczego ci robisz siarę? Ponieważ pobrokaciłaś sobie tylko czubek głowy. No i co z tego? A poza tym, dawaj mi moje pięć złotych. O, dobra, masz. Żeby nikt tego nie widział. Okej. No to idziemy gdzie... A może lepiej nie, nie chcę przestać być popularną.
Następnie taka dziewczyna, wokół której wszyscy skaczą. Wszystkie chłop-, wszyscy chłopcy, ponieważ jest ona bardzo popularna wśród chłopaków i jeżeli zechce mieć tego, to będzie go miała. Hej, przynieś mi wodę. Dobrze. A ty przynieś mi jakieś słodycze z automatu. E, tak, tak jest. A wy co tu jeszcze robicie? Idźcie po wiatrak. E, dobrze. A ty co, nie pomożesz mu? E, pomogę. Ach, to wygodne życie. O nie. Rose, stój. Eee, a po co? Ponieważ chcę, abyś mi coś przyniosła z plecaka. A dlaczego mam ci coś przynosić? No bo jestem tutaj najlepsza. Eee, nie, nie jesteś. A poza tym... Ej, nie siadaj tutaj! A to niby dlaczego? Zaraz cię moi chłopcy zrzucą. Ta, jasne. Oczywiście, że cię zrzucą. O, właśnie wraca Paco. O, hej. Pańska woda. O, dzięki. Ym, masz ją stąd zrzucić. E, okej. Ach. Ej! Ach! Zrzuciła krzesło. Ała! Dziewczyn się nie zrzuca. Wybacz, ale ona jest tutaj wręcz idealna. E, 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 nie zbliżaj się do mnie, tylko na pół metra. Dobrze. <clears throat> Jezu. Ach, nie zabierajcie mi powietrza cennego do oddychania. E, tak, tak, tak. Mhm. Nas-, następnie dziewczyna, która zawsze, zawsze chce być na topie. Chwila spokoju. Hej, hej, Rose, zobacz, co kupiłam. Ha? Jest, jak ona szybko. E, kupiłaś fidget spinnera? Serio? Myślałam, że... Serio, a na, naprawdę kupiłaś fidget spinnera? Ile kosztował? E, kosztował około osiemdziesięciu petkołapek, a co? Co? osiemdziesiąt petkołek wydałaś na takie coś i ty nawet nie kręcisz? Kręcę tym, tylko muszę to odwrócić. I zobacz, no widzisz, kręcę.
Właściwie, po co, ale po co to kupiłaś? Przecież, e, no bo to jest teraz na topie. Matko święta. No i co, ty też będziesz to kupować przez cały czas? Ym, tak. E, dziwne. Ale okej. Jak chcesz. Wiesz, muszę już iść, bo mam bardzo ważną sprawę do załatwienia. O, tam. E, okej. E, e, jestem na topie. Pora na malowaną lalę, przynajmniej ja tak nazwę. Y, fu. Ech. Nareszcie chwila wypoczynku. O nie, zapomniałam szminki z szafki. Wow! I kiedy widzisz jej twarz, robisz... E! Co się stało? Rose. E, no bo ty masz... E, ty masz tonę szminki na sobie i pudru i, wszyst- i różu i tak dalej. E, no i co z tego? E, no bo... E, no, no ale... E, o co chodzi? No bo nie łatwiej być naturalnym. E, jesteś jakaś dziwna. E, czemu ona... A, ja tego nie ogarniam. Dobra, odpocznę sobie. Jesteś dziwna! Jezu, o co ci chodzi? Powiedziałam tylko, że ja wolę być naturalna. O, wolisz być naturalna. Boże drogi. Pora na osoby, które chcą być takie same i tak samo się ubierać. Idziesz, siostrzyczko? Idę. Wyglądamy obłędnie, siostrzyczko. E, hej dziewczyny, ale wy wiecie, że nie jesteście siostrami? Rose po prostu nam zazdrości, że, że jesteśmy takie super, mega fajne i my się fajnie ubieramy. No właśnie. E, ja tylko chciałam coś powiedzieć. Tak, tylko nam zazdrościsz. No właśnie. E, to może ja już pójdę. Stój! Jeszcze z tobą nie skończyłyśmy. E, może jednak lepiej pójdę. <laughs> Zazdrości nam. To widać. Przyszedł czas, żeby, żeby była taka popularna, z którą każdy by chciał się przyjaźnić. Taka super sławna gwiazda.
Przy- Może przynajmniej tutaj będzie chociaż trochę spokoju. Przynajmniej mam taką nadzieję. O nie! <gasps> Ty jesteś tą super mega sławną gwiazdą, ty super piosenkarką. Wow, przyszła do naszej szkoły. Mogę cię prosić o zdjęcie? Yy, nie, nie, ja nie chcę, nie. Yy, jako piosenkarka zachowywałaś się inaczej. Jeżeli ci coś przeszkadza, to możesz po prostu przestać mnie subskrybować na przykład na YouTubie, albo nie wiem, coś innego zrobić. Zostaw mnie. Ale ja myślałam, że ty jesteś inna. Bo myślałam, że... Odsuń się. Ja... Ja stąd idę. Nie chcę. Nie, idę stąd. Mhm. Idę się pociąć mydłem. Nareszcie się polazła. Posiedzę tu i poczekam, aż będzie dzwonek. Matko święta. Um. Najlepsza przyjaciółka. O, hej Rose! O, hej! Chciałabym cię o coś poprosić. Mów śmiało, bo zapomniałam pracy domowej i czy mogłabyś mi yy, dać ściągnąć? Yy, dobra, mogę ci dać ściągnąć, ale tylko ten jeden raz. Następnym razem zrób. Przypomnę ci w S M S-ie. Yy, dobrze, to chodź tutaj. Albo ja sobie tu siądę, pozwolisz. Dobrze, bo ja to wolę nauczyć. Okej. Po zrobieniu pracy. O właśnie, też mam dla ciebie taką jedną sprawę. Ojej, to krzesło się wywala. Yy, no. No bo w piątek na to zakończenie roku, ała, nie, idę do wrotkarni. I chciałabym cię zaprosić. Zaprosić mnie? Yy, dobrze, bardzo chętnie przyjdę, tylko jeszcze muszę zapytać rodziców, okej? Yy, napiszę do twojego taty, dobrze? Yy, dobrze, to idę po telefon. Przecież mam do niego numer. Yy, a no tak, zapomniałam. Dobra, napiszę. Dobra, wciągnę tylko telefon. Okej. Yy, dzień dobry. Albo nie, nie, napiszę w twoim imieniu, dobrze? Dobrze. Tato, czy mogłabym iść do wrotkarni yy, w piątek o osiemnastej? Tak, o osiemnastej. Yy, Auri. Yy, wyślij. Pip, pip. Mm, tak, mogłabyś. To co, umawiamy się na miejscu? Yy, Okej. Okay. Jak nie chcesz, to mogę cię podwieźć. Nie, spoko, mogę się namówić, umówić na miejscu. Dobra, to może dzisiaj jeszcze dłużej? Mm, chyba tak. Dobra, to może napiszę jeszcze raz do twojego taty. Ym, tato, odbierz mnie o szesnastej. Ym, Aury. Pip, pip. Tak, może dzisiaj jest do szesnastej, to chodź. Pa, y, zrobimy coś. Dobra. Ej, coś zapomniałaś telefonu. Weź go. Dzięki. Yy, w- tutaj chcę bardzo pozdrowić Auri L P S, która naprawdę wybiera mi się ze mną w ten piątek do Wrotkarni i bardzo jej za to dziękuję i naprawdę bardzo serdecznie ją pozdrawiam. Idealny chłopak. Hmm. Rose, coś stało? Po prostu mam taką... Nie wiem, jak ci to powiedzieć. No. Powiem ci to na osobności. O, nie martw się. Dzięki. Nie ma sprawy. Każda dziewczyna by chciała mieć takiego kogoś jak ty. Um, nawet jeżeli to... Nie wiem, czy bym kogoś chciał, bo czekam na tą jedyną. Wiesz. E, e, czekam na, na tą jedyną. E, tak, czekam na tą jedyną. A, a, to, aha, to może ja... Może ja pójdę... Pójdę powiedzieć to, co ty mi powiedziałeś. E, dobrze, jak chcesz, to mogę pójść z tobą. Okej. Mega bogata. E, hej, Rose. O, hej. Wiesz, wczoraj poszłam na taki super mega duży zakup i sobie kupiłam tyle fajnych rzeczy. A wiesz, ja ostatnio jak byłam na zakupach, to tak, tak, fajnie. Ja poszłam wczoraj do fryzjera i wiesz, ile ja pieniędzy wczoraj wydałam? Em, w sumie, jakby to policzyć do mojego majątku, to mało. Yy, pewnie ty nie znasz tych firm, bo na swoim telefonie to raczej ich nie poznasz. I ja jestem taka super mega, nie? Yy, no, no, nie wiem. Um, I słuchaj, bo jak ja ostatnio byłam w sklepie, to... Przestań, tak, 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 fajnie. Mhm. Yy, I wiesz, to tam mi dzisiaj dał tylko tysiąc złotych. Rozumiesz, jak ja mam zrobić zakupy przez tysiąc złotych mam tylko. Yy, co? No. Yy, aha, ja już muszę lecieć. No Boże, jak ja mam zrobić zakupy za tysiąc złotych? Kujonka.
Dobrze, powtórzę to jeszcze raz. O, hej. O, hej. Ym, wiesz co, bo wybieram się dzisiaj do kina. Chciałabyś pójść ze mną? Y, dzisiaj? Oszalałaś? Mamy tylko... Mamy tylko dwieście godzin do następnego testu. Eee, aha. A nie, przepraszam, trochę mniej. No ale ja obliczam tak, tak wiesz, dwieście godzin do następnego testu. Eee, ale ten test jest przecież banalny. Coś ty, test? O, każdy test jest trudny, chociaż nie, w sumie dla mnie nie. Ym, ja muszę się bardzo dużo teraz nauczyć. Bardzo cię przepraszam, ale nie, nie mogę. Nie mogę iść z tobą do kina. Nie mogę, nie rozumiesz? I tobie radzę to samo. Nie idź do tego kina. Przecież dopiero dzisiaj pan sobie powiedział test. Nie idź do tego kina, proszę cię. No ale ja się potem nauczę. Ja chcę dzisiaj po prostu tro- się troszeczkę odprężyć. Nie, nie i koniec, kropka. Masz nie iść do tego kina. Nie będziesz mi rozkazywać. Ja chcę iść do tego kina i chciałam pójść z tobą. Naprawdę bardzo chciałam pójść z tobą. Bo wiesz, Aurelia też ze mną idzie. O, hej, zgodziła się? Auri L P S to jest. O, hej. Ej, nie, nie zgodzę się. Przecież mamy tylko dwieście godzin do następnego testu. Ale to przecież jest... E, przecież... Ale to jest przecież... osiem dni. No właśnie, tylko osiem dni. Przecież ten test jest prosty. No ale radzę wam się nauczyć raczej. A ja nie mam zamiaru iść z wami do kina. Nie chcę próżnować. Ała. Nic ci nie jest? Spokojnie, obliczyłam wszystko. Nic mi nie jest. Yy, aha. Jezus Maria. Auć. Teraz też obliczyłaś? To krzesło jest po prostu do bani i tyle. I będę sobie tak na nim leżeć. Jezu, chodź już stąd. Powiem ci, że ona jest jakaś dziwna. Wiem przecież. Chodźmy. Dobrze, to dwa plus dwa równa się pięć, znaczy cztery. cztery się równa cztery, cztery. I to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się podobał. Jeżeli tak, zostawcie au, subskrypcję i łapkę w górę. I cieszę się, że to obejrzeliście. Naprawdę, jeżeli komuś się przeszkadza to, że zgapiłam, no to naprawdę bardzo przepraszam, ale mi się te filmy mega spodobały. No i chyba już będę kończyć. Pozdrawiam Auri L P S i pa pa.